Czy ty musisz mnie od rana wkurwiać?
Jest pierwsza, nie jest rano.
Cicho. Jest rano dla mnie.
Jest pierwsza, nie jest rano.
Rano.
Mm.
Boże, trzeba ogarnąć ten bajzel.
Mhm.
O, jaką masz sexy obrączkę. Kogo masz za żonę? Się nie odzywa, bo wie, że może wylądować na YouTubach. <laughs> No, tak. A jakie mam szkitki sexy. Pokaż naszego pluszaka. No. On się wita z widzami. No nic. Taki syf. Trzeba sprzątać. Jest, słoneczko zaświeciło i od razu jest inaczej. No ale trzeba sprzątać. No. Takie leżakowanie. I co ja będę pokazywać na YouTubach? Że co robiłam cały weekend? Się opitalałam. Nie, no nie opitalałam się, jest sprzątnięte, trzeba ubierać buty i jechać na zakupy! A gdzie są moje buty? <laughs> Amazing! A to nie są moje. <laughs> No ja takiej stopy jak Yeti nie mam jak ty. Gdzie są moje buty? Ja pierdzielę. Tyle fantu, że szok. A po co idziesz? Jak mnie się dzisiaj nie chce. To jest po prostu poezja. Leniwy ten weekend.
Trzeba jechać na zakupy. Cały dzień zbieraliśmy się, no ale co? Trzeba. Jutro do pracy. Nie wytrzymam, Boże, jak mi się nie chce. Po tym szalonym weekendzie, yy, co jechałyśmy z Doroty M do Łodzi, nie mogę odespać, nie mogę, <laughs> nie mogę wypocząć po prostu. No ale co, no. Mm, trzeba płacić za takie przyjemności zmęczeniem. No dobra, jedziemy na te zakupy, ale dawno mi się tak nie chciało na zakupy. No, ale będzie trochę mniej ludzi, bo to jest wieczór już. No, to może jakoś to sprawniej pójdzie. No, także widzimy się chyba już w sklepie jak. Dobra, nie no, tak od dupy żeś zaczął.
Jechałem.
Ja, ja. Jajeczki.
Sam jest.
A tam w szarym?
Tylko nie brałem.
A w szarym? To są jakieś więzione, czy co?
Tak, ja już nie widziałem.
Więzione. Cebulkę?
Nie ma też czerwonej.
To bierz białą.
W, w rybę.
Czerwona jest ta. A, no dobra. O, mogę fistaszki?
Nie, nie. Chyba, że
Ja chcę.
Bo ten poniszczony.
Stary robi zakupy. Dobra, idziemy tam. Kamikadze. Yy, może wypasioną jajeczniczkę zrobisz? Amazing. Pierdziele, mam tak urąbane buty, muszę je umyć. Coś z mięska? Nie. Mąż będzie weganem. O, jednak nie wegan. Kurczaczek? A może ja bym chętnie takie coś zrobiła? Nóżki, pałki, coś dobrego.
Wina niestety nie. <laughs> Smuteczek. Co ja jeszcze potrzebuję? Chusteczki. Bo ja mam oczywiście dzieci i muszę mieć takie chusteczki. I w tył. I w tył. O, będzie gourmet. Czyli yl. O, bierzemy ten i knobi bierzemy. Jeszcze ten. Moje mleczko. Nie ma tego mleka. To tylko w rewe jest. No to dupa. To teraz idziemy do kasy. No i dobra, wróciliśmy z zakupów. Ech, no z dwie godziny żeśmy byli chyba na zakupach, a kupiliśmy w sumie niewiele. W Aldiku wydaliśmy pięćdziesiąt cztery szesnaście. No i w zasadzie też niewiele tego jest. Jedną zgrzewkę wody kupiliśmy, bo jeszcze mamy. E, ostatnio przypadły mi krewetki. Mm, też Wam pokażę przepis na krewetki. Szybki, bardzo szybki, a smaczny. Salami, masełko, te moje oliwy, em, to na przekąskę, tłuszcz do smażenia, kurczaczek, szczypiorek i w sumie tyle. Z warzyw z, z, praktycznie nic nie kupiłam. Em, dynię lubię jeść zamiast ziemniaków, e, do mięs. No i w sumie za wiele to nie kupiliśmy. Mozzarella jeszcze. No, y, żadnych w sumie owoców, no tylko cytryna, wodę z, albo herbatę z cytryną. Kurde, herbaty zapomnieliśmy kupić. No nie, nie mamy już herbaty. Co ja będę piła? No to ja to teraz wpakuję, spróbuję wpakować do mojej mega malutkiej lodówki. Także kochani, dajcie znać w komentarzach, y, co tam macie ciekawego na obiad, na kolację, co moglibyście polecić, co mogłabym też wrzucić na kanał, y, jak to przyrządzam. Dajcie znać wasze o, Dajcie znać, jakie są Wasze ulubione potrawy, a w miarę szybkie, yy, smaczne, proste. Yy, także no. No i łapkę w górę dajcie, tak dla zachęty, mm, dla mnie, bo no nie powiem, ale ostatnio tak działam, działam, chociaż czasu nie mam za wiele, ale no staram się, staram się jak tylko mogę, y, by tutaj z Wami być. No i co? No to ja się dzisiaj z Wami żegnam. Z tej strony tutaj Santitis. Yy, no, no to do zobaczenia jutro. Pa, pa!